Chciałbym Państwu dzisiaj zaprezentować e, trzy anteny satelitarne o, o różnych wymiarach. Antenę osiemdziesiąt centymetrów, antenę siedemdziesiąt centymetrów oraz antenę osiemdziesiąt pięć centymetrów, aby móc wyciągnąć wniosek, jaką antenę powinniśmy zamontować, aby mieć pewny, stabilny e, odbiór telewizji satelitarnej. Po lewej jest antena włoskiej firmy M E S, która określana jest wymiara, wymiarem osiemdziesiąt centymetrów. Po środku antena firmy Korab, jest to antena o wymiarze siedemdziesiąt. Po, po prawej stronie antena, która ma wymiar osiemdziesiąt pięć centymetrów. Jak dokonamy pomiaru, oczywiste będzie, że największa antena powinna mieć e, największe e, parametry. Dokonamy pomiarów poszczególnych anten, e, dokonamy pomiaru dla jednego transpondera i zobaczymy, jakie są różnice pomiędzy tymi antenami i co z tego wynika. Podłączyłem miernik do anteny o wymiarach osiemdziesięciu pięciu centymetrów. Mierzymy transponder jedenaście czterysta jedenaście, transponder z kanałami H D platformy Cyfry Plus. Z racji, z racji dużego usłonecznienia, nasłonecznienia pomiary nie są widoczne dla kamery, ale ja przepiszę na tablicy, którą mamy obok, a więc dla tej anteny, dla tego transpondera uzyskujemy moc sygnału na poziomie osiemdziesiąt cztery przecinek cztery decybela mikrowolta. osiemdziesiąt cztery przecinek cztery. Napiszę, że mierzymy transponder jedenaście czterysta jedenaście. Drugi parametr, który pokazuje nam, jak, jaka jest jakość, jest to parametr M E R, który dla tej anteny wynosi czternaście przecinek sześć decybela. czternaście przecinek sześć decybela. Ten parametr, który jest większy od dziewięciu do dziesięciu decybeli, mówi o tym, że sygnał jest dobrej, dobrej jakości. Drobny błąd popełniłem w tym, że mierzyłem antenę, antenę osiemdziesiąt pięć. Poprawię te, te moje tutaj te wyliczenia. Jeszcze zmierzymy tą antenę, jak ona jest wielka, czy to jest rzeczywiście osiemdziesiąt pięć. W pionie osiemset osiemdziesiąt osiem centymetrów, w poziomie osiemdziesiąt dwa centymetry. osiemdziesiąt osiem na osiemdziesiąt dwa. Teraz mamy miernik podłączony do anteny siedemdziesiąt centymetrów firmy Korab. I co nam miernik pokazuje? osiemdziesiąt dwa przecinek osiem mamy moc, osiemdziesiąt dwa przecinek osiem jest moc, osiemdziesiąt dwa przecinek osiem. Teraz, teraz sprawdzimy, jak, jak udaje nam się uzyskać M E R. M E R mamy na poziomie dwanaście przecinek osiem, czyli bardzo dobry, dwanaście przecinek osiem decybela.
dwanaście przecinek osiem decybela. No i zmierzymy antenę. Jakie ta siedemdziesiątka ma wymiary? Jest sześćdziesiąt dziewięć centymetrów na sześćdziesiąt jeden. Jeszcze raz, sześćdziesiąt dziewięć na sześćdziesiąt jeden. Trzecia antena, którą dziś prezentujemy, jest to antena osiemdziesiąt centymetrów włoskiej firmy M E S E. Mam podłączony miernik. Zaczynamy od pomiaru mocy, który wynosi osiemdziesiąt cztery przecinek dwa decybela. osiemdziesiąt cztery przecinek dwa. Parametr M E R, parametr, parametr, który mówi o jakości, wynosi trzydzieści przecinek sześć decybela. Trudno zobaczyć to na kamerze, muszą Państwo mi zaufać. Ja przejdę do tablicy, te wymiary napiszę. M E R trzynaście cztery, trzynaście cztery, osiemdziesiąt cztery przecinek dwa. Chwilę temu niebo było bezchmurne, teraz pojawiły się chmurki. Jak, jak zauważyłem, że parametr M E R minimalnie, minimalnie się zmienił na gorsze, o zero przecinek dwa decybela, przy minimalnym zachmurzeniu. Ja jeszcze zmierzę, żeby, żeby mieć pewność co do wymiarów tej anteny. A więc antena osiemdziesiąt centymetrów firmy S M E S E. W pionie mierząc jest, jest to osiemdziesiąt centymetrów. W poziomie mamy siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt cztery centymetry. Zaprezentuję Państwu teraz, jaki jest wpływ zakłóceń typu silne zachmurzenie, opady deszczu czy opady śniegu na odbiór i jak to się ma dla poszczególnych anten o, o poszczególnych wymiarach. Teraz miernik jest podłączony, podłączony do anteny, która ma osiemdziesiąt centymetrów i parametr jakości jest na poziomie trzynastu i pół decybela. Ja postaram się przysłonić jedną, jedną trzecią anteny i okazuje się, że parametr odbioru jest dalej przyzwoity. Przys-, przysłoń-, przys-, przysłaniam prawie połowę, może połowę nie, nie do końca, ale tak czterdzieści procent powierzchni anteny i odbiór mógłby być jeszcze do, do przyjęcia, albo, albo dopiero zaczyna się, zaczyna się, yy, pojawiają się zakłócenia. I teraz zrobimy to, to samo, zrobimy to dla mniejszej anteny. Ja przełączę tylko kabel dla mniejszej anteny.
I antena, która, która nie jest, nie jest przesłonięta, daje nam e, parametr jakości, który zaraz będzie pokazany na kamerze. I przesłaniając, przesłaniając połowę lustra anteny, odbiór się robi niemożliwy. A więc większa antena daje nam większy zapas dobrego sygnału, większy zapas mocy, który może zrekompensować trudniejsze warunki odbioru, znaczy się deszcz, śnieg czy silne zachmurzenie. Oczywiste będzie, że największa antena będzie najbardziej odporna od, od warunków atmosferycznych, co zaraz Państwu postaram się pokazać. A więc spróbujemy na antenie największej, jaki jest wpływ, jaki będzie wpływ przesłonięcia lustra anteny na parametry, parametry odbioru. Ja może teraz przesłonię, przesłonię zdecydowanie, powiedzmy, że czterdzieści procent powierzchni lustra tej anteny przesłonię. I jakość odbioru powinna być taka, która umożliwi prawidłowy odbiór. I zapewne taka jest. A więc wniosek. Aby zapewnić sobie dobrą jakość odbioru satelitarnego, powinniśmy raczej skłaniać się do montażu anten ciut większych od minimalnych. Polecałbym antenę osiemdziesiąt centymetrów. osiemdziesiąt pięć centymetrów może jest zbędna, ale osiemdziesiąt centymetrów to powinna być antena, która jest e, standardem. Wydaje mi się, że rozmiar siedemdziesiąt dla stabilności odbioru e, programów, programów zwłaszcza wysokiej rozdzielczości w, we wszystkich warunkach e, pogodowych e, jest, antena siedemdziesiąt jest po prostu za mała.